Grupa P C C Exol zakończyła dwa tysiące dwudziesty drugi rok rekordowym zyskiem EBITDA, zyskiem netto i przychodami. Skonsolidowany zysk EBITDA wyniósł sto siedemdziesiąt sześć milionów złotych, a zysk netto sto dwadzieścia milionów złotych. Grupa podwoiła zysk EBITDA i zysk netto w stosunku do wyników roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przychody grupy P C C Exol przekroczyły miliard złotych. Czynników wpływających na rekordowe wyniki było kilka. Tym najistotniejszym był bardzo wysoki popyt na surfaktanty i jednocześnie obniżona ich podaż, głównie ze strony producentów z zachodniej Europy. Dzięki utrzymaniu wysokiego poziomu produkcji oraz wspomnianej korzystnej sytuacji na rynku, grupa odnotowała historycznie rekordowe wyniki. Istotne wzrosty odnotowały obie grupy produktowe. W grupie produktów do zastosowań przemysłowych sprzedaż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiągnęła poziom ponad czterystu pięćdziesięciu dwóch milionów złotych, o czterdzieści trzy procent wyższy od zeszłorocznego. Sprzedaż produktów do zastosowań przemysłowych, takich jak między innymi przemysł budowlany, detergenty do użytku domowego i profesjonalnego oraz lubrykanty, grupa rozwija dzięki inwestycjom. Te, które umożliwiły rozwój sprzedaży specjalistycznych, wysokomarżowych wyrobów, to instalacja oksyalkilatów, instalacja do produkcji estrów fosforowych i zmodernizowana instalacja do produktów z grupy siarczanowanych. Jeszcze większe wzrosty wygenerowała grupa produktów do zastosowań w kosmetykach i detergentach. Tu sprzedaż osiągnęła wartość blisko pięćset trzydzieści osiem milionów złotych, co przełożyło się na ponad sześćdziesięcioprocentowy wzrost wobec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czynnikami, które obok ograniczonej dostępności surfaktantów na rynku wpłynęły na osiągnięcie tak dobrych wyników, był dalszy znaczący rozwój sprzedaży surfaktantów niskopiennych, przeznaczonych jako detergenty do zmywarek, a także wzrost sprzedaży łagodnych surfaktantów pochodzenia naturalnego, przeznaczonych do kosmetyków. Inwestycje w zdolności produkcyjne i nowe rozwiązania technologiczne są wpisane w D N A firmy. Spółka rozbudowuje bazę produkcyjną i magazynową. Uruchomienie w połowie ubiegłego roku reaktora do produkcji estrów fosforowych w Brzegu Dolnym istotnie wsparło rozwój tej dobrze rokującej grupy produktowej. Podjęte zostały również pierwsze działania przygotowujące do inwestycji w zakresie drugiego reaktora. Ponadto w Płocku rozbudowana została baza magazynowa na wytwórni etoksylatów. Prowadzona jest również budowa drugiej linii technologicznej, która pozwoli na podwojenie zdolności produkcyjnych w Płocku do około osiemdziesięciu tysięcy ton rocznie. Produkty z tej instalacji będzie można wykorzystać między innymi w produkcji środków higieny osobistej, obróbce metali, środkach ochrony roślin i w branży farmaceutycznej. Planowane zakończenie inwestycji to dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wraz z P C C Rokita realizowana jest inwestycja w budowę nowego uniwersalnego zakładu w Brzegu Dolnym. Obecnie jest na etapie projektowania poszczególnych elementów instalacji. Pierwsze prace budowlane już ruszyły, a realizacja inwestycji przebiega zgodnie z harmonogramem. Ma on służyć produkcji szerokiej gamy, między innymi etoksylatów oraz polioli polieterowych. Produkty z tej instalacji będą mogły znaleźć szerokie zastosowanie w licznych branżach.
Bycie zielonym może obecnie decydować o przewadze konkurencyjnej. P C C Exol koncentruje swoje działania na zrównoważonej produkcji i konsumpcji. Spółka kładzie bardzo duży nacisk między innymi na zieloną energię z odnawialnych źródeł, projektowanie nowych wyrobów z myślą o ich zdolności do biodegradacji, czy też korzystanie z surowców pochodzenia naturalnego. Stąd też oferta rozszerzana jest o szereg zrównoważonych produktów, zgodnie z wymaganiami klientów i rynkowymi trendami. Obecnie cała energia elektryczna zużywana do produkcji w P C C Exol znajduje pokrycie w gwarancjach pochodzenia energii elektrycznej wytwarzanej z O Z E. Grupa P C C Exol rosła dotąd praktycznie z roku na rok, zarówno wynikowo, ale też w obszarze zdolności produkcyjnych. Poszerzane jest portfolio i wzbogacane o produkty specjalistyczne. Grupa koncentruje się na wysokomarżowych i innowacyjnych produktach. Ta strategia sprawdza się, czego wyrazem są wzrosty. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi był absolutnie rekordowy. Kontynuowane są też inwestycje. W Płocku zakończenie rozbudowy zaplanowane jest na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Z kolei za pośrednictwem spółki P C C B D budowany jest zakład w Brzegu Dolnym. Obie te inwestycje mają wpłynąć na kolejny wzrost zdolności produkcyjnych grupy P C C Exol. W ostatnich latach świat mierzył się z różnymi wyzwaniami. Miało to wpływ na znaczną zmienność kosztów. Grupa P C C Exol poradziła sobie z tą sytuacją, wspierana sprawdzonym modelem biznesowym, a potwierdzają to wypracowane wyniki. Źródłem podstawowych i wiążących informacji o spółce są wyłącznie raporty giełdowe publikowane przez P C C Exol, między innymi na stronie internetowej.